Dzień dobry. Witajcie na kanale Helix Tarot. Ja mam na imię Aleksandra. A to jest czytanie dla wszystkich osób spod znaku Strzelca na sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zobaczymy, jakie są dla Was energie. Czytanie będzie bardzo intuicyjne. Bierzcie z niego to, co jest dla Was, resztę zostawcie. To, co dla Was, czyli to, co do Was mówi, to, co Was przekonuje, to, co Was wspiera, to, co Was inspiruje. Tarot nie jest wyrocznią, przypominam. Jest sympatycznym, przyjacielskim przewodnikiem. Poza tym czytanie jest ogólne, więc jest dla wielu osób. Jeśli potrzebujecie ze mną pogadać indywidualnie, zapraszam. helixatar małpa gmail kropka com. Ten mail jest w opisie. W opisie też znajdziecie takie drzewko linków, Linktree to się nazywa, gdzie są linki do różnych miejsc w internecie, gdzie można mnie znaleźć. Przypominam też o kursie tarota. Jeżeli macie ochotę spróbować swoich sił, nauczyć się czegoś nowego, to będzie możliwość wzięcia udziału w takim kursie. Ten stacjonarny kurs w Gdańsku, który zapowiadałam, on ma już pełną listę, ale jeśli chcecie, to możecie zapisać się na listę oczekujących na kurs online i kurs, jeśli Was to interesuje, taki intensywny weekendowy, nie? Dla osób, które chciałyby przyjechać do Gdańska i, i wziąć udział w takim kursie, bo on też będzie. Po prostu jak mi zostawicie zgodę, to ja mogę potem do Was napisać i Was poinformować, że taki kurs rusza. Więc wszystkich chętnych zapraszam do kontaktu. A teraz już przejdziemy do czytania dla wszystkich osób spod znaku Strzelca, czyli dla tych, którzy mają w Strzelcu Słońce, ale i Księżyc, ascendent czy planety osobiste, czyli Marsa, Wenus, Merkurego. Co tam u Was w sierpniu słychać? Słychać, widać, czuć. <laughs> Patrzymy. Sierpień dla Strzelca. Jaka jest taka generalna aura? Karta, od której zaczynamy, bo od czegoś trzeba zacząć. To jest koło fortuny, to jest Wasza karta, to jest karta związana z ogniem, z Jowiszem. Więc jesteście w swoim żywiole jak najbardziej. Dużo się może dziać w sierpniu. Dużo, jak to mówi moja koleżanka, przyjaciółka z Ukrainy, dużo dobre.
<laughs> Bardzo lubię to określenie. Koło fortuny toczy się i toczy się zazwyczaj na korzyść. Tak się, tak się interpretuje tą kartę. To jest oczywiście wielka zmiana, ale to też jest taka przypominajka, że we wszechświecie wszystko jest połączone ze wszystkim. Wszystko wpływa na wszystko i nie zawsze ogarniamy, co wpływa na co, bo jesteśmy tylko malutkimi ludźmi. Malutką częścią tego wszystkiego. I można powiedzieć, och, jestem tylko kółkiem zębatym w wielkiej machinie. A można powiedzieć, jestem aż kółkiem zębatym w tej wielkiej machinie i to jest wielki zaszczyt być kółkiem zębatym w tej machinie, które właśnie może wywrzeć większy wpływ niż się wydaje, nie? To jest niesamowite, że, że swoim ruchem możemy poruszyć coś naprawdę wielkiego, a jednocześnie czasami nam się wydaje, że o, teraz to robię, teraz to robię. A wcale tego nie robimy, nie? Tylko nami coś porusza albo ktoś. Więc też taka pokora wobec wielkości świata, myślę, tutaj jest istotna. Żeby cieszyć się tym, że jesteśmy tego częścią, a jednocześnie to respektować, że to jest, kurczę, takie nieogarnialne w sumie, nie? E, więc fajnie, dużo się dzieje, dużo się dzieje. Zobaczmy, gdzie się najwięcej dzieje. Gdzie ta, to koło będzie miało największy wpływ. Gdzie te... No, coś wypadło. Gdzie te zmiany? Patrzcie, mag. Czyli poczucie własnej sprawczości, poczucie własnej pomysłowości. E, to jest karta manifestowania. Czyli możecie mieć łatwość manifestacji, może Wam się bardzo coś zmienić w, w, sposób, w sposobie, w jaki manifestujecie. Mogą też być zmiany w pracy, duże. Właśnie w kierunku albo, albo macie więcej roboty, coś, coś, co wydawało się niewielkie, może urosnąć do bardzo dużych rozmiarów. Albo może się okazać, że Wasza praca ma większy wpływ, niż Wam się wydawało, że będzie miała. Radzicie sobie lepiej, niż żeście się spodziewali. Wychodzą z tego lepsze rzeczy, niż żeście się spodziewali. Generalnie alchemia, nie? Tutaj mamy alchemika, czyli udaje się z, z błota zrobić złoto. <laughs> To tylko jedna, różni- jedna litera różnicy, nie? Błoto, złoto. <clears throat> To mi przypomina o piosence, którą miałam napisać. I zapomniałam już, że miałam ten pomysł. A teraz mi się przypomniał. Może, może zapamiętam tym razem. <laughs> Eee, czyli obszar przekształcania, obszar e, tworzenia, e, obszar intelektualny też może podlegać dużym zmianom. Co tu jeszcze mamy? Świat, Boże kochany. Wasz wpływ na świat, ale też sukces jakiś tutaj. Zobaczcie, to jest od jeden do dwudziestu jeden, czyli taka cała droga. No, świetnie to wygląda. Macie szansę na duży sukces w tym miesiącu, tak bym powiedziała, dzięki własnej sprawczości, pomysłowości i pracowitości. Możecie dojść do końca jakiejś drogi, która wydawała się dużo dłuższa. E, sukces może być większy niż wam się wydawało, że będzie, nie? A może nawet w ogóle się nie spodziewaliście sukcesu, a tutaj jest kurde wow. E, też może się trafić wam nagroda za to, co robicie. E, całkiem, całkiem taka materialna satysfakcja, nie? Bo świat jest też kartą bardzo mocno związaną z materią. Można to też interpretować, że cały świat się <laughs> wam odmieni, nie? Że ten wpływ pozytywny, ta pozytywna zmiana dotyka bardzo wielu obszarów. Bardzo wielu obszarów. E, no dobra, a wszystko się kręci, a czy coś pozostaje stałe? Czy coś w tej karuzeli koła fortuny <clears throat> pozostaje stałe? Albo co jest osią, wokół której to wszystko się kręci? Bo oś jest stała, prawda? Oś wiruje, ale nie, nie zmienia, nie zmienia miejsca. <laughs> Pięć buław. Stały jest konflikt. <laughs> Stałe jest, um, powiedziałabym, wielość wpływów jest stała. Nie? Że są różne siły, które działają z różnych stron i te siły nie znikną i może być tak, że nadal czujecie opór ze strony różnych osób, opór ze strony instytucji, niechęć ze strony na przykład własnej też, nie? Jakieś wewnętrzne sprzeczności, ale to wszystko, myślę, blednie w obliczu tego wielkiego koła zamachowego, nie? Ono to jakoś rozprasza, ono to jakoś rozgania wręcz, mam wrażenie, że ta, ta siła odśrodkowa gdzieś te konflikty odsuwa od was. Że to nie jest takie dojmujące. Że one są, ale jest łatwiej sobie z nimi poradzić. Więc generalnie myślę, że fajna, bardzo fajna energia na sierpień dla was, taka z mega rozmachem. A spytajmy, na co uważać, dobrze? Bo zawsze jest coś, na co trzeba uważać. Co sobie odpuścić może, nie?
Czego nie tykać. Czasami, czasami jak mamy taką dużą, rozmachową energię, to mm, może być jakiś obszar wrażliwy, którego lepiej w to nie angażować, bo się może rozpaść pod dotykiem takiego czegoś. Czy jest coś takiego? Siedem buław, dalej jesteście w ogniu. Ja bym nie tykała waszych wartości jakichś takich, do których jesteście bardzo przywiązani. To niekoniecznie powinno ulec zmianie. Siedem, siedem buław pokazuje obronną postawę, bo bronimy czegoś, co jest dla nas ważne, czyli nie ruszałabym jakichś waszych osiowych wartości w tym, w tym rozgardiaszu, bo po co, po co zmieniać coś, co jest dobre, nie? Po co zmieniać coś, na którym to się jakoś tam kręci, na czym, na czym to zostało zbudowane. Kurczę, macie podobną energię do lwa. Tam też jest ogień i trochę ziemi. No dobra, a co ruszyć może, tak? Jeszcze, jeszcze powinniśmy spytać. Ja się spytałam, który obszar będzie temu najmocniej podlegał, ale może wolicjonalnie powinniście w jakąś stronę się skierować z taką energią w sumie sprzyjającego wszechświata, tak? Czegoś, co was może podwieść. Umiarkowanie, czyli yy, możecie przyspieszyć proces, który wydawało się, że może przebiec tylko organicznie. To tak, jakbyście dosypywali do czegoś katalizatora. Czyli czekaliście, aż coś się przegryzie, aż coś się dotrze, tak? Aż coś zacznie do siebie pasować poprzez upływ czasu. Tutaj ten upływ czasu może zostać przyspieszony. Eee, czyli możecie przyłożyć tą, tą energię koła do czegoś, co się na przykład wlekło, do czegoś, co założyliście, że wymaga bardzo dużo cierpliwości. Możecie wrócić do tej rzeczy i ją troszkę popchnąć na próbę i zobaczycie, że ona powinna się potoczyć szybciej teraz, nie? Bo to, tu wieje pomyślny wiatr dla Was. No dobra, a co jest, co jest wyzwaniem w tym miesiącu? Wyzwaniem, czyli zaproszeniem do rozwoju, natomiast może się to pokazywać jako coś trudnego. Co jest dla Was wyzwaniem? <laughs> Odpoczynek. Odpoczynek, no tak, no tru, trudno będzie odpoczywać, trudno będzie się, wiecie, odseparować, zamknąć w kokonie, um, odosobnić w ogóle, medytować, bo tu się za dużo dzieje. Natomiast to nie znaczy, że to nie jest ważne, nie? E, możecie całkiem świadomie jednak wydzielać sobie jakiś chociaż minimalny czas na to, żeby Pobyć ze sobą, odpocząć, przy, przyjrzeć się swoim myślom albo pustce, która stoi za nimi, przyjrzeć się ekranowi, na którym wyświetla się życie, jak mówi Rupert Spira. Niespodzianka w tym miesiącu dla Was. Jaka będzie niespodzianka? Diabeł. <laughs> No, czyli ten świat materialny, nie? Eee, może się okazać, że materia bardzo mocno Was ściąga na ziemię, że czujecie się ograniczeni w ogóle jej więzami, jakimiś zobowiązaniami. Eee, mogą wyjść sprawy związane z uzależnieniami, jak najbardziej. <clears throat> Natomiast ja wolałabym to interpretować w pozytywny sposób, jako miłą niespodziankę. I miłą niespodzianką może być zmysłowa przyjemność, jaką czerpiecie z życia. Czyli, że jest tych, tej zmysłowej przyjemności więcej, nadarza się więcej okazji, żeby ją czerpać. Być może wracają jakieś zmysłowe przyjemności, których dawno nie czuliście. To jest cieszenie się światem materialnym i też w takim mega optymistycznym spojrzeniu, interpretacji, to jest cieszenie się odpowiedzialnością, jaką się wzięło za materię, nie? Czyli na przykład wykorzystanie jakichś bardzo fajne swoich zasobów materialnych, które daje Wam przyjemność. A w wersji bardziej ambitnej odebranie diabłu, czyli z tej strefy waszej niemocy, wzięcie sobie czegoś, co tam żeście zostawili ze, ze strachu, że sobie nie poradzicie z tym. I to dotyczy świata materialnego. No to jest wielka przyjemność, jak nagle coś, co nam ciążyło, staje się naszymi skrzydłami. Nie wiem, czy kiedykolwiek tego doświadczyliście. Ja tak. Kiedy jakieś zobowiązania yy, związane z materią, yy, tak długo jak się nimi nie zajmujemy, to one nas straszą i, yy, i są kulą u nogi, a jak się nimi zajmiemy, to się nagle okazują zasobami i to takimi zarąbistymi i pomagającymi w życiu. Więc coś takiego się tutaj też może wydarzyć. No dobra. I co? I co z tego wyniknie? Gdzie będziecie na koniec miesiąca w tym wszystkim? I tutaj od razu uzbrójcie się, że to może być nieprzyjemna karta, e, bo to nie jest koniec procesu, zawsze trzeba pamiętać, nie? To jest coś, co się w sierpniu dzieje. Będzie się pewnie toczyć dalej, bo rzadko mamy izolowane wydarzenia. No właśnie, osiem mieczy. Ograniczenie. Czyli może być tak, że z tym diabłem się jednak mocujecie trochę, nie? Że on na razie pokazuje wam, czy też wy jesteście bardziej skłonni widzieć Ograniczenia, które on ze sobą niesie, nie? Czyli bardziej tutaj po stronie lękowej. Osiem mieczy mówi, że nie widzicie świata taki, jaki jest rzeczywiście pod koniec miesiąca, że Wam się wydaje, że możecie mniej niż możecie naprawdę. I to powoduje takie uczucie zamknięcia, osaczenia. I zadaniem tutaj, pewnie już na wrzesień, będzie wydobycie się z tego, będzie zobaczenie, że to tylko moja głowa mi tak podpowiada, że to jest moja, nie chcę powiedzieć wyobraźnia, ale moja percepcja. Moja percepcja nie jest jedyna, słuszna, prawdziwa, tak? Że też mogę moją percepcję zmienić. Mogę zmienić perspektywę, mogę zmienić interpretację tego, co widzę w swojej głowie na coś innego. Tak jak tutaj te więzy, ja tutaj bardzo mocno widzę korelację z tym diabłem, nie? Bo on też trzyma na łańcuchach. Przy czym te łańcuchy są zawsze u diabła takie, że można je zdjąć po prostu, nie? Tutaj jest tak samo. Te więzy, one są luźne. Nie mówiąc o tym, że miecze są również narzędziem do przepiłowywania więzów. Więc to, czy nasze myśli nas osaczą, czy nas uwolnią, jest poniekąd naszym wyborem. I gdzieś tutaj z tą refleksją pewnie Was e, zostawię. Chociaż nie. Wyciągnę jeszcze jedną kartę. Albo nie. <laughs> To jest dobre. Tak jak jest, jest dobrze. Nie będę tego psuć. Życzę Wam mnóstwa przyjemności w tym miesiącu. Poczucia sprawczości, władczości, poczucia, że Wasze sprawy biegną w dobrym kierunku i generalnie wszystkiego dobrego, słońca, zdrowia, wszelkiej pomyślności. Serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję i do zobaczenia.